Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na głównej serii. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z sorgo i za chwilę, jak skoszę kawałek tego pola, załączę sobie tutaj pracownika z kultywatorem, bo mamy te kamienie do zbioru na, na tym polu, jak widzicie sami, więc zbierzemy sobie te y, kamienie i będziemy działać sobie też z opryskami od tego sezonu. Kupujemy opryskiwacz w tym sezonie i będziemy działać sobie z opryskami. Ja Was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, włączcie sobie powiadomienia na YouTubie, żebyście dostawali informacje o każdym nowym filmie na kanale, bo jeśli nie macie włączonych yy, powiadomień, no to nigdy Wam powiadomienie nie przyjdzie na telefon, czy na, na telefon nigdy Wam nie przyjdzie, więc tak. Lecimy sobie z tym. Ja będę chciał to troszkę pokosić yy, od tej strony, ale najpierw zrobię sobie objazd dookoła i później będę kosił od tej strony, żeby mieć jak najszybciej, yy, jak najwięcej miejsca na kultywatorowanie. I w następnym odcinku lecimy sobie już ze zbiorem yy, kamieni. Jeśli nam zostanie czasu, to zaczniemy sobie zbiór rzepaku. Siew rzepaku, a nie zbiór rzepaku, przepraszam. I oczywiście będę chciał to siano dokończyć, więc raczej będziemy lecieć sobie ze zbiorem kamieni i z sianem, ale jeszcze zobaczymy, w jakiej kolejności, czy najpierw siano, a później zbiór kamieni, to się okaże wszystko tak naprawdę w praniu. Będziemy łączyć w tym sezonie pole numer pięćdziesiąt z pięćdziesiąt jeden, tak jak mówię, zapowiadałem, więc te pola będą połączone w tym sezonie i będzie jako jedno pole. Zrobiłem sobie mniej więcej rozpiskę, co bym chciał, więc y, pszenica będzie na tym polu pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, jak połączymy, więc y, będziemy to dosłownie robić za, w tym miesiącu albo za miesiąc maksymalnie, jak włączyłem sobie tempomat. Więc to będziemy na pewno y, nad tym pracować, żeby mieć jak najwięcej y, plonów, jak największe pola y, i myślę nad zakupem po tym sezonie też pola jednego, jeśli nam wystarczy kasy, bo na pewno muszę kupić sobie większą beczkę na mleko y, i prawdopodobnie wózek do, do naczep, bo nie mamy tira i na razie go mieć nie będziemy, bo jest mi, nie jest mi wymagany, bo nie mamy tak bardzo odległych miejsc na mapie, żeby, żeby trzeba było nam tira. Wiadomo, no jak będziemy mieli już w pola w każdym, w każdej e, części mapy, no to wtedy trzeba będzie już nam e, tego tira, ale jak na razie mamy dosyć blisko pola, więc nie ma sensu tego tira i też punkty skupu nie są bardzo daleko.
Yy, co ja miałem mówić? Tak, ogarnąłem sobie te tkaniny, zawiozłem sobie do magazynu, yy, pozbierałem sobie część rzeczy. No mamy, powiem wam, że ma, stoimy dobrze tutaj z tymi wszystkimi plonami. Na razie ich nie sprzedaję, żebyśmy mieli yy, na zapas, w zapasie cały czas. Gnoj, obornika i gnojówki mamy mega dużo, więc yy, nie wiem jeszcze, czy czasem jak będę miał kultywatorować. Kurde, nie wiem, czy nie wywieźć sobie najpierw gnojowicy, gnoj, yy, obornika tutaj i dopiero, więc no to jeszcze zastanaw- jest do zastanowienia się, no będziemy widzieć, nie wiem właśnie, bo jak, ja chciałem dzisiaj zacząć te yy, kultywatorowanie, no ale to trzeba było wywieźć obornik, no i to już jest właśnie problematyczne, no bo nie mam yy, jak wywieźć obornika, yy, żeby ogarnąć to sobie wszystko, bo dzisiaj bym musiał włączyć pracownika na kombajnie, a ja bym musiał się wziąć za obornik, więc z tym jeszcze zobaczymy. Yy, może najwyżej naj, yy, nie będę dzisiaj kultywatorował, no bo chciałbym to już nawozić sobie na sto procent tymi rzeczami, które mamy, no bo mamy obornik, mamy gnojowicę i to w dużych ilościach, więc no nie jest nam wymagane, żeby trzymać to w, w oborach, nie w oborach, w oborach czy w chlewni, tylko by pasowało to już zużywać. Dobra, ja sobie rozkładam rurę i przesiadam się tutaj, jadę po tym, bo nawet jednego przejazdu my nie zrobili, mamy pełny zbiornik, więc no jak widzicie sami, sorga będziemy mieli dosyć sporo. No sorgo będę przeznaczał, mamy na, dla kur, dla świń, więc no jak na razie nie jest źle. Yy, muszę obczaić sobie, jak tam świnie w ogóle stoją z żarciem, bo będę musiał im pewnie niedługim czasem dać, bo widzę, że, bo już chwilę, przynajmniej mi się kojarzy, że chwilę już nie dostawały żarcia, więc możliwe, że będą, będą już wymagać za niedługo. Czekajcie, aż sobie zerkniemy na szybkiego. Yy, gdzie te świnie nasze? No mają jeszcze dziesięć tysięcy litrów, ale widzę, że już tu yy, mamy tylko tysiąc ziarna. Yy, białko też się niedługo będzie kończyć, więc powoli będziemy musieli dać im wszystkiego po trochu. Dobra, tu sobie zostawiam ciągnik. Yy, czekajcie, tak. I włączamy sobie już kombajn, będziemy dalej zbierać, żeby to wszystko szło w miarę szybko. Dobra, składamy rurę i lecimy sobie dalej z tematem. Yy, a jak nie, no to zastanawiam się jeszcze tak, żeby yy, wziąć, skultywatorować yy, i, do, i po tym dopiero wywieźć, przed siewem wywieźć sobie obornik i zasiać. Tylko że nie wiem, jak, czy nie będzie czasem, bo mamy z, z nawozem, ale chyba od razu wtedy będzie na sto procent nawiezienie, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Czy się obrobię, czy się nie obrobię, czy mi się uda obrobić właśnie ze wszystkim.
No i zastanawiam się nad zakupem większego siewnika też, bo siewnik też y, jest, y, mi się przyda większy już powoli. No ale muszę obczaić, jak tam stoją, stoimy w ciągnikach z zapasem mocy i jaki moglibyśmy siewnik największy kupić, a jak nie, no to wtedy jakby nas, jakby mieli za słabe ciągniki, no to wtedy zamienić jeden ciągnik. Prawdopodobnie tego deuthz Fahra wymienię, bo on już jest bardzo długo na naszej farmie i wtedy byśmy poszli w coś innego. Więc to jest wszystko jeszcze do zastanowienia się, do pomyślenia nad tym. Bo, bo jednak wszystko wiąże się z tym, że no, jak kupię siewnik większy, a nie będę miał mocy w, w ciągnikach, no to wtedy to jest bezsensowne, bo, bo mamy, nie mamy mocy na to, żeby w pełnej, pełnej prędkości pracować siewnikiem. No i wtedy tak naprawdę wolniej się wyjdą niż, yy, większy, niż mniejszym siewnikiem. Więc tu zrobię sobie z dwa paski i prawdopodobnie wjadę na te pole tym yy, kultywatorem. I najwyżej w następnym, w którymś odcinku, bo jeszcze w tym miesiącu mamy troszkę prac, więc najwyżej w tym odcinku jeszcze, w, w którymś odcinku yy, będę zbierał kamienie i później wywoził obornik, bo no jednak yy, chcę robić dwie prace na jednym odcinku, bo wiem, że też troszkę milej się to ogląda i ciekawsze są odcineczki. Wiem, że też chętnie będziecie, chętnie będziecie to oglądać. Yy, dajcie znać w komentarzach, jak wam się odcinki podobają, czy, ma, czy coś zmienić, czy nie, bo to seria jest prowadzona dla was, a nie dla mnie, więc to wam się ma podobać, bo to wy to oglądacie na co dzień. Więc dajcie znać, jak wygląda sytuacja, czy wam się podoba, czy nie. Jeśli coś chcecie, żebym zmienił, no to oczywiście zmienię, więc liczę na wasze sugestie. No powiem wam, że będzie troszkę tego sorga, bo nie wiem, czy nie wyłączyć sobie limitu yy, ciężaru w przyczepach, no bo to jest troszkę, że tak powiem, irytujące, yy, że no przyczepa, ta przyczepa na przykład rzepakiem ładowała się do siedemdziesięciu procent tylko, więc no to jest takie dosyć średnie, yy, bo mogę dużo więcej załadować i mniej jeździć, ale nie da mi się, bo no bo jest jak jest, no ma, mamy limit yy, ciężaru w przyczepie. Więc nad tym muszę się jeszcze dosyć zastanowić mocno. Dobra, obrócę się jeszcze, włączę sobie na chwilę pracownika i pójdę po ten kultywator, niech już mi tu pracownik ogarnia tym kultywatorem to pole. Bo to jest, no nie musiałbym go kultywatorować, ale chcę go skultywatorować, bo mamy te kamienie, no i wiadomo, że kamienie yy, no zmniejszają plony też. Więc no wszystko, wszystko idzie za wszystkim. No i też oczywiście tutaj, te, tam, tutaj musimy wywieźć sobie, a nie, tu nie musimy akurat wapna wywieźć, tylko na te trzy pola musimy wapno wywieźć w tym sezonie, dlatego też kamienie mi się przydadzą. Z tego pola też będę chciał zebrać kamienie, żeby to wszystko się łączyło ze sobą. Bo yy, chcę, chcę mieć jak najwyższe plony, jak najwięcej tych plonów, no bo to jest moja kasa.
Dobra, ja sobie obrócę tutaj kombajn, włączę pracownika, wysypę, wysypę od pracownika te, to, co jest w zbiorniku i lecimy sobie po ten kultywator. Dobra, podjeżdżam. No i pewnie nie załaduję pełnego, pełnej przyczepy, no nie wiem jak jest sorgo z ciężarem, no bo to jest też zależne co ile waży, ale nie wiem jakby, czy załadujemy sorga całe, całą przyczepę, czy będzie znowu limit yy, ciężaru. Dobra, sorki was bardzo za pauzę. Niestety musiałem szybko wyjść z domu. Yy, no ale wracając, no ciekaw jestem jak z tą przyczepą, czy się załaduje do pełna, czy się załaduje do, te, do tego ciężaru. No nie wiem jak ona działa i czy to tak zadziała mi, czy nie. Mam nadzieję, że nie, bo mnie to irytuje. No bo czemu mając przyczepę wielką muszę mniej ładować na nią? No właśnie, piętnaście tysięcy litrów i już jest pełna przyczepa. Nie no, musimy wyłączyć to, bo mnie to, bo tracę tylko czas na to. Yy, tylko gdzie to było? Yy, limit wypełnionej, wypełnienia naczepy wyłącz. Bo mnie to denerwuje, że no kurde, mam przyczepę dwadzieścia parę tysięcy litrów, a mogę zmieścić na nią piętnaście, tak jak teraz sorga piętnaście tysięcy litrów, no to jest śmieszne. Więc no ładujemy do pełna i jedziemy to odwieźć i przyjeżdżam tutaj drugim ciągnikiem. Yy, czekajcie, przesiądę się do yy, kombajnu, tu sobie załączę już pracownika, a my jedziemy sobie odwieźć te yy, sorgo. Przyjadę tutaj ciągnikiem i wsiadam w yy, kultywator. Z kultywatorem i akcja yy, kultywator. No zobaczymy, może jeszcze, może zrobię też na koniec filmiku timelapsa jeszcze yy, z końca, do, jak kończę te żniwa i yy, będzie i kultywatorowanie. No zobaczymy jak wyjdzie, jak będę z czasem stał, yy, więc będę chciał to ogarnąć. Dobra, jedziemy tu szybko. Yy. Tak wczoraj przemyślałem, że siana nam wystarczy, więc przechodzimy do, robimy trawę. Z tej, z tej, tra-, z tej trawy, co mamy skoszoną, robimy, zbieramy to, belujemy to od razu, bo y, siana nam powinno wystarczyć, bo mamy y, coś koło stu tysięcy litrów, chyba jak dobrze liczyłem wtedy, y, czy osiemdziesięciu, a trawy mamy za mało, zdecydowanie. Tym bardziej, że owce się jeszcze roz, y, rozmnożą, to tym bardziej musimy mieć więcej. A y, w razie czego jeszcze możemy z samej wiosny zrobić sobie sianokosy, a trawę mamy dosłownie, nie wiem czy przez zimę by przeżyły nam, yy, pociągnęłyby nam owce, więc musimy mieć trawę. Dlatego też bierzemy to, będziemy to prasować na yy, trawę, nie na yy, siano. <clears throat> Więc tak, ja sobie tu stanę ciągnikiem i przesiadam się do tego ciągniczka. Niestety kultywator mamy jeszcze mały, dlatego też jak będziemy mieli mocniejszy ciągnik, będę mógł sobie pozwolić na większe sprzęty, na mocniejsze sprzęty, więc no też będę, dlatego chcę wymienić ten ciągnik.
Więc lecimy sobie z tym. Ja tutaj się ustawiam, rozkładam i później będziemy z tymi kamieniami lecieć. Ale to już nie wiem, czy w następnym odcinku, czy w jeszcze w kolejnym. Zobaczymy wszystko, to się wszystko okaże. Czekajcie, muszę wykryć sobie szerokość, bo widzę, że jest zła szerokość. I ogień. Ten ciągnik sobie powinien bez problemu radzić, więc yy, lecimy sobie z tematem. No ten ciągnik piętnaście na godzinę, tam, no ale jest przez pół mniejszy jak header kombajnu, więc powinien kombajn nas odganiać tak czy tak, jakby nie patrzeć. Więc myślę, że powinno być w miarę y, dobrze to rozwiązane. Y, więc po kultywatorowaniu lecimy sobie z wywożeniem na pewno y, tego obornika, podsiewy. Tak samo będę chciał skultywatorować to pole, tylko że to pole już będę, to czterdzieści jeden, tylko to pole czterdzieści jeden będę chciał skultywatorować, jak będę miał już wywieziony obornik, bo tam mi się nie śpieszy z, kamie- z tymi kamieniami, a tutaj muszę sobie kamienie zebrać, bo będę siał rzepak, a rzepak musimy siać w tym miesiącu, no bo inaczej będziemy mieli, będziemy w plecy z yy, zbiorami rzepaku, bo w następnym, bo w następnym miesiącu już będzie ostatni miesiąc, kiedy można siać rzepak. No a chcę ogarnąć sobie to yy, w miarę możliwości jak najszybciej. Dlatego też właśnie robię tutaj to w przyspieszonym tempie, yy, bo no chcę mieć jak najszybciej to ogarnięte. Yy, dobra, tutaj mi, no pracownik mi kosi, więc jest git. Ja sobie tutaj chwilę podziałam jeszcze. Yy, najwyżej zrobimy troszeczkę dłuższy odcineczek, żebyście, żeby chwilę z wami pokultywatorować też. No i nie wiem, może timelapsa zrobię. Zastanawiam się nad tym, jak, co, czy nie zrobić wam timelapsa, no ale nie wiem, czy będę miał na tyle czasu, żeby dzisiaj ogarnąć to pole yy, całe, bo możliwe, że będę musiał za niedługo znikać. Dlatego też nie wiem, jak to jeszcze rozwiążę wszystko. Yy, dobra, pracownik ma prawie pełny zbiornik, więc trzeba będzie... Ojej, oj, ale, ale kijowo. Bo muszę... Dobra, ja sobie ustawię tutaj G P S-a na razie i lecimy sobie do tej strony, a później będziemy działać dalej. Tu już mam, będzie skultywatorowane, to tylko siać. Yy, co mamy? Bo widzicie, tu możemy już rzepak siać, więc dlatego chcę go zasiać, a mamy na to czas, więc ja sobie tutaj najwyżej w następnym odcinku chwilę, yy, nie w następnym czy za dwa odcinki chwilę sobie pozbieram, posieję, a później pójdziemy do innych prac, bo mamy tych prac już teraz dosyć dużo, więc mnie to też cieszy, bo wiadomo, urozmaicenie odcineczków i chętniej lepiej wam się będzie to oglądać. <clears throat> Dobra, nie wiem, czy nie będę musiał jechać, yy, odebrać zboża już, bo pracownik pewnie będzie miał już blisko sto procent. Dlatego muszę jak najszybciej tu dojechać, zrobić, zrobię sobie tu poprzeczniak i puszczę od tamtej strony pracownika, a ja będę sobie leciał dalej z tematem.
No właśnie, już pracownik jest pełny, więc yy, muszę sobie tam jechać jak najszybciej. Tylko chciałbym tu jeszcze poprzeczniak zrobić. Yy, no ale co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobały. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I zapraszam do reszty moich filmów. Trzymajcie się. Cześć.